Wdzięczni parafianie, Iwonicz, 1977 rok. Nie muszę mówić, że kiedy przyszedłem tutaj do tej społeczności, jak każdego zresztą duszpasterza obejmującego jakąś parafię, interesowała historia. Postać księdza Antoniego Podgórskiego stała się mi bardzo bliską. Wtedy żyli jeszcze parafianie, którzy go pamiętali, którzy byli na pogrzebie i którzy jeszcze korzystali nawet z jego posługi kapłańskiej, zwłaszcza katechizacji. Były to wtedy dzieci, ale później już dorośli. Nawet zbierałem materiały, myślałem o jakiejś poważniejszej pracy, ale wpadłem w wir innych zajęć i tak do dzisiejszego dnia skromnie tylko o księdzu Podgórskim napisałem. Miałem natomiast wspaniałą okazję, by odwiedzający nasz kościół, kuracjusze, wycieczki, mogli usłyszeć o księdzu Antonim Podgórskim trochę ciepłych słów. To była rzeczywiście nieraz piękna katecheza, bo postać jest wyjątkowo piękna, nie czas na to. Kiedy dojrzała sprawa właśnie z okazji 150. rocznicy szkolnictwa w Iwoniczu, dojrzała sprawa nadania imienia, odszukania patronatu, również nie było najmniejszych wątpliwości, że tą osobą najbardziej godną będzie ksiądz Antoni Podgórski. Proszę sobie wyobrazić. Przychodzi tutaj w 1878 roku i przez rok zbiera materiały. W kolejnym roku już rozbudowuje ten kościół i w krótkim czasie uposaża. I równocześnie też myśli o szkolnictwie, bowiem istnieje tylko jedna klasa szkoły, proszę zobaczyć, i to męska. Dziewczęta, dzieci były zaniedbane zupełnie. To w momencie już buduje szkołę, sprowadza do Iwonicza siostry felicjanki, które od początku prowadzą i sierociniec, i szkolnictwo. Stopniowo ta szkoła jest rozbudowywana, wizytacje inspektoratów szkolnictwa mają najcieplejsze słowa o poziomie tej szkoły. Siostry rzeczywiście się tutaj poświęcają i poświęcały się aż do okresu powojennego, od momentu, kiedy przejęły ten dom opieki społecznej. Więc Równolegle, trzeba przyznać, współpracował z nim również znany środowisku pan kierownik, dyrektor, nauczyciel najpierw szkoły podstawowej, pan Karol Filipowicz. Przez długie lata tu pracował. Jemu poświęcona jest tablica. Chcemy też uhonorować człowieka, który bardzo też pracował nad dobrem tejże społeczności. Więc chylimy głowy dzisiaj przed tymi dwoma postaciami i wyrażamy ogromną radość, że ksiądz arcybiskup zechciał przyjąć zaproszenie. Cieszymy się obecnością w tej chwili. Prosimy o mszę świętą w intencji naszej społeczności i przede wszystkim może szkoły, wychowawców, uczniów. No i prosimy, niech błogosławieństwo księdza arcybiskupa, naszego pasterza, spocznie na tym środowisku. Niech ono wzrasta, wzrasta duchowo. Niech kształci się w tych cnotach, które są tak bardzo nam potrzebne, a wzorem dla tej pracowitości zawsze pozostanie dla nas ksiądz Antoni Podgórski.
Pierwszy piątek miesiąca każe nam skierować nasze uczucia, nasze myśli do Jezusa, który w tym sercu pokazuje i źródło mądrości, i wiedzy wszechstronnej, wiedzy niezwykłej, Bożej, którą obejmuje każdego człowieka, wiedzy, która wie, że w człowieku kryje się wielkie dobro. Jest to ta wielka Boża miłość, która promieniuje z serca pragnącego uczynić nas lepszymi przez odkrywanie tych wartości, które sam Bóg złożył w naszych ludzkich sercach. I przy tej okazji, w tym świetle tego wielkiego przesłania Chrystusowego, widzimy dzisiaj tego świątobliwego i niezwykłego, jak słyszymy, kapłana, księdza Antoniego Podgórskiego, którego pamięć po 100 latach nie zginęła. I to, że społeczność, że dyrekcja szkoły, że kapłani, że społeczność Iwonicza odkrywa i chce go na nowo pokazać najbliższym i dalszym pokoleniom, jest dowodem także wrażliwości, za którą serdecznie dziękuję.
Bardzo się cieszę, że ten wyraz też kultury, naszej chrześcijańskiej kultury, której wdzięczność jest jedną z pierwszych cech, znajdzie dzisiaj właśnie to upamiętnienie. Chcemy podziękować Panu Bogu za życie tego charyzmatycznego kapłana, obok którego był, jak słyszeliśmy, świecki, byli inni świeccy. Żaden ksiądz nie jest w stanie zrealizować najpiękniejszych dzieł, jeśli nie staną obok niego serca otwarte i dłonie pomocne. I dzisiaj za te wszystkie dłonie pomocne, które jednoczą się wokół kapłanów i wokół najwyższego kapłana Chrystusa, chcemy Panu Bogu podziękować. Podziękować za gorliwość w wierze, za troskę o to, żeby także były ślady wiary w naszym codziennym życiu, bo one trwają, one są też tym materiałem nie tylko zbawczym przed Bogiem ważnym, ale są też materiałem pełniącym funkcję wychowawczą w następne pokolenia. Jest coś wzruszającego w takiej okoliczności jak ta dzisiejsza, że po 100 latach z wdzięcznością patrzymy i chcemy naśladować. Widzimy, że dzisiaj takich społeczników bardzo ojczyźnie naszej potrzeba. Jeśli ojczyzna nasza nie będzie dzisiaj miała takich ludzi, którzy nie o sobie, ale o sprawie pamiętają i o sprawy zabiegają, naród nasz będzie ubożał duchowo i ubożał materialnie. A chodzi o to przecież, żebyśmy ciągle wzrastali, rozwijali się. I dlatego prośmy Pana o wstawiennictwo tych świątobliwych ludzi, prośmy Pana o nowych, gorliwych, takich zapaleńców, społeczników. I przepraszajmy Pana Boga za nasze słabości i grzechy, że niejednokrotnie do tych ideałów boskiego serca, które inni w taki piękny sposób realizowali, my sami nie dociągamy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych, i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i od Pana Jezusa Chrystusa. Bogu mojemu dziękuję wciąż za was, za łaskę daną wam w Chrystusie Jezusie. W Nim to bowiem zostaliście wzbogaceni we wszystko, we wszelkie słowo, wszelkie poznanie, bo świadectwo Chrystusowe w was się utrwaliło. Tak, iż nie brakuje wam żadnego daru łaski, gdy oczekujecie objawienia się Pana naszego Jezusa Chrystusa. On też będzie umacniał was aż do końca, abyście byli bez zarzutu w dzień Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest Bóg, który powołał nas do wspólnoty z Synem swoim Jezusem Chrystusem, Panem naszym. Oto Słowo Boże.
Będę wysławiał imię Twe na wieki.
Każdego dnia będę Ciebie błogosławił i na wieki wysławiał Twoje imię. Wielki jest Pan i godzien wielkiej chwały, a wielkość Jego niezgłębiona. Będę wysławiał imię Twe na wieki. Mówią o potędze Twoich dzieł straszliwych i głoszą Twoją wielkość. Przekazują pamięć o Twej wielkiej dobroci i cieszą się Twą sprawiedliwością. Będę wysławiał imię Twe na wieki. Niech Cię wielbią, Panie, wszystkie Twoje dzieła i niech Cię błogosławią Twoi święci. Niech mówią o chwale Twojego królestwa i niech głoszą Twoją potęgę. Będę wysławiał imię Twe na wieki. Alleluja, alleluja. Za wszystko dziękujcie Bogu. Taka jest bowiem wola Boża względem was w Jezusie Chrystusie. Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami.
Oto ja posyłam do was proroków, mędrców i uczonych. Jednych z nich zabijecie i ukrzyżujecie, innych będziecie biczować w swych synagogach i przepędzać z miasta do miasta. Tak spadnie na was wszystka krew niewinna, przelana na ziemi, począwszy od krwi Abla sprawiedliwego, aż do krwi Zachariasza, syna Barachiasza, którego zamordowaliście między przybytkiem a ołtarzem. Zaprawdę powiadam wam, przyjdzie to wszystko na to pokolenie. Jeruzalem, Jeruzalem, Ty zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do Ciebie są posłani. Ile razy chciałem zgromadzić Twoje dzieci, jak ptak swe pisklęta zbiera pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto wasz dom zostanie wam pusty, albowiem powiadam wam, nie ujrzycie mnie odtąd, aż powiecie: błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie. Oto słowo Pańskie. Ekscelencjo, bracia kapłani, przedstawiciele wspólnoty piastującej posługę na rzecz dobra wspólnego, pedagodzy, rodzice, dzieci i młodzieży. Śpiewaliśmy dzisiaj chwała na wysokości Bogu. Śpiewaliśmy ją z wdzięczności za wrażliwe serca wspólnoty iwonickiej, która podjęła norwidowe wołanie i księdzu Antoniemu powiedziała: nie stargam cię ja, nie, ja uwydatnię. Jak słyszeliśmy już 30 lat temu, został uwydatniony w czasach, kiedy uwydatnienie kapłana nie było zbyt modne i jedynie